E, Cześć, jestem Anka Kita. To jest moja siostra.
Ewka,
E, Jesteśmy z Barda, e, należymy do grupy teatralnej Po prostu Teatr, niewielkiej grupy. E, No i chciałyśmy opowiedzieć trochę o naszym projekcie.
które nazywa się Wioska Słowian.
O naszym, o waszym projekcie, czyli o projekcie waszej grupy właśnie. Mogłybyście powiedzieć, skąd dowiedziałyście się o programie Make a Connection?
O programie dowiedziałyśmy się od e, naszego mentora, a jednocześnie założyciela grupy, pana Dariusza Szewczyka.
A na czym w ogóle polega wasz projekt?
Otóż nasz projekt e, jest dosyć złożony, bo składa się z kilku takich e, oddzielnych działań połączonych tematyką Słowian.
Mhm.
I jest na przykład spływ kajakowy, gdzie można poznać techniki survivalu. Następnie przeprowadzamy grę terenową, taką fabularną, po czym jeszcze będzie można wziąć udział w takich teatrach ulicznych i na samym końcu będzie właśnie tytułowa Wioska Słowian, taki tygodniowy festyn
Y, Taka stacjonarna impreza y, trwająca na wakacjach i na niej właśnie będą e, warsztaty z krzesania ognia, e, z, e, z łucznictwa, z lepienia z gliny.
łucznictwa
W każdym razie wszystko jest to krąży wokół tematu Słowian. No, mamy nadzieję, że się spodoba, jednym słowem.
Aha, ale skąd w ogóle ta idea? Dlaczego akurat w ten sposób chcecie de- działać dla społeczności lokalnej?
E, ogólnie jest, pochodzimy z miasteczka, znaczy czterotysięczne, niewielkie miasto, w którym niewiele się dzieje. I ogólnie no, młodzież nie ma za szerokich horyzontów, nie za wiele mm, jakichś pasji posiada. No i stwierdziliśmy, że chcielibyśmy coś z tym zrobić, a usłyszeliśmy właśnie o e, Make a Connection.
i taka rozmaitość działań, różne e, sporty, które proponujemy, e, mają zachęcić e, młodzież do znalezienia własnej pasji.
Mhm, tak myślimy.
I mamy nadzieję, że nasz projekt pomoże także wypromować Bardo jako takie miejsce turystyczne.
Mhm. Dziękuję Wam za rozmowę i życzę powodzenia przy dalszych działaniach.
Przyda się, dziękujemy.
Dziękujemy.